Witam Państwa na drugiej części naszej dzisiejszej konferencji po meczu 33. kolejki PKO BP Ekstraklasy Widzew Łódź Lech Poznań, meczu zakończonym remisem 1-1. Teraz do Państwa dyspozycji będzie trener Widzewa Łódź Daniel Myśliwiec. Witam serdecznie, trenerze.
Dzień dobry.
I bardzo proszę na wstępie o ocenę dzisiejszego spotkania.
Może powiem bardziej o odczuciach niż o ocenie, bo na ocenę oceniać będziemy sobie w szatni oczywiście i na ten temat rozmawiać, ale odczucia na pewno nie są takie, jak być powinny, ale są zgoła odmienne od tych poprzednich, po poprzednich meczach, po wcześniejszych dwóch szczególnie, bo o ile nie jesteśmy zadowoleni i mamy poczucie, że powinniśmy zrobić jeszcze odrobinkę więcej, czyli w sumie sfinalizować akcję przynajmniej jedną więcej i myślę, że odnieść zwycięstwo, dla którego zrobiliśmy bardzo, bardzo dużo, widocznie odrobinkę za mało, ale dlaczego to jest tak ważne? Bo w piłce i u nas, w naszej drużynie mi bardzo zależy na tym, żebyśmy mieli cały czas jedno uczucie, że po meczu nie mamy do siebie zastrzeżeń do tego, że nie zrobiliśmy bardzo dużo, żeby wygrać, a w tych poprzednich meczach byłem bardzo, bardzo niezadowolony. Nie ze względu na wynik, choć wynik też, tylko ze względu na odczucia. Nie miało się takiego poczucia, a teraz myślę, że zdecydowanie dalej byliśmy od takich emocji i za to chciałem na pewno drużynie pochwalić, bo nie można im odmówić ambicji, nie można im odmówić tego, że szli wa-bank, że szli tak, jak chcielibyśmy od samego początku do samego końca rozgrywać nasze mecze i nawet jeżeli rywal prezentuje raczej zamknięty sposób gry, czyli raczej się nie wychyla, tak jak raczej wychylać nie chciało się Zagłębie, wolało kontrować. Lech myślę, że miał podobną inicjatywę, bo nie do końca kwapił się do jakichś pressingów, ale u nas to powinno być konstans. Idziemy do przodu, idziemy po bramki, chcemy nie tylko wygrywać, ale dawać naszym kibicom show i w tym meczu byliśmy blisko, żeby dać nam to, na co bardzo mocno pracowaliśmy, nam, mówię, naszej społeczności, nam jako drużynie, kibicom, zwycięstwo w ostatnim meczu w tym sezonie w sercu Łodzi. Będziemy musieli sobie powetować za tydzień i zrobić wszystko, żeby zamknąć sezon wyjazdowym zwycięstwem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania do trenera Daniela Myśliwca. Jak zawsze proszę o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji.
Robert Fiećko, witam trenerze. Ja na początek chciałem zapytać o zdrowie Kamila Cybulskiego. Czy wszystko z tą szyją dobrze, bo to z trybuny nie wyglądało dobrze.
Cybul tylko z głową ma coś nie tak.
Nie, no wszystko dobrze, dobry mecz zagrał.
Dobry. Ale nie mówię o tym. Ale będą z niego ludzie raczej.
Mhm. Panie trenerze, pierwsze 15 minut i potem gdzieś tak od 50 minuty drugiej, no 46 minuta drugiej połowy to był taki Widzew, który chcieliśmy oglądać. Czy się trener ze mną zgodzi?
Myślę, że były takie krótkie momenty, gdzie mogliśmy zachować chłodną głowę, nie w tym sensie, żeby strofować swoje ataki, tylko je lepiej przygotowywać, bo nawet w czasie doliczonym, którego było sporo, pokazywałem piłkarzom, że mamy jeszcze 3 minuty, aż 3 minuty, aż 2 minuty i nie chodziło o to, żeby uspokoić grę, tylko przeprowadzić jeden precyzyjny atak i myślę, że tutaj mamy jakieś pole do popisu i do lekkiej korekty, ale jak najbardziej rozumiem emocje, bo nie tylko ja byłem niezadowolony po poprzednich meczach, ale w tej szatni też kipiało i z emocji takich niepotrzebnych, ale wynikających z tego, że chcemy grać lepiej i chcemy wygrywać.
Czy Jordi Sanchez ugryzł, nie wiem, w szatni swoją szafkę ze złości? Bo tych okazji w te 9 czy 10, no 12 minut, które miał, zrobił kilka.
Myślę, że nie, bo to by raczej nie pomogło, ale myślę, że bardzo wierzę w to, że on tę sytuację powiedzmy przetrawi po swojemu, bo kapitalnie wychodził na pozycję, kapitalnie znajdował się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Jeżeli to utrzyma, to myślę, że kolejny sezon może skończyć zdecydowanie większą liczbą bramek, tylko no po prostu mi jest z jego perspektywy bardzo smutno, bo widać było, że bardzo chciał potwierdzić występ zdobyciem bramki i chciał zwycięstwo dać drużynie swoim golem. Po prostu takie sytuacje niestety mają miejsce w piłce i niestety szczególnie jeżeli dotyczą nas i naszych piłkarzy.
To ostatnie pytanie ode mnie, czy w tym spotkaniu dla niektórych zawodników była to weryfikacja tego, co się wydarzy w przerwie między rozgrywkami i tego, czy tych zawodników zobaczymy w barwach Widzewa w przyszłym sezonie?
Myślę, że nie byłoby to dobrym pomysłem, gdybyśmy tak podchodzili emocjonalnie na podstawie jednego meczu i niektóre, powiedzmy, występy bardziej potwierdziły to, że chcielibyśmy wiązać z kim przyszłość i ci piłkarze dadzą wiele temu zespołowi, ale na decyzje takie finalne i ich ogłoszenie to musimy oczywiście poczekać, bo jeszcze jeden bardzo ważny mecz przed nami.
Dziękuję.
Bartłomiej Stań do Sektor Widzew. Panie trenerze, czy niekoniecznie musimy mówić o zakończeniu kryzysu gry Widzewa, tylko po prostu wrócił Marek Hanousek?
Tak jak mówiłem ostatnio, że od jednego piłkarza tak wiele nie zależy. Zależy dużo, ale na pewno nie na tyle, żeby zmienić oblicze całej drużyny. I w przypadku Marka, Marek daje inną dyscyplinę, bo w zasadzie jest jedynym piłkarzem o tym profilu w naszym zespole aktualnie i dlatego jego powrót był na pewno widoczny ze względu na jego cechy, dawał nam fajny balans, ale myślę, że na prawdziwą wersję Marka jeszcze poczekamy i mam nadzieję, że ten kolejny mecz po tej przerwie będzie miał jeszcze lepszy, bo widać, że ma większy potencjał niż dzisiaj zaprezentował, choć zagrał naprawdę solidne, solidne spotkanie i na pewno sam wymaga od siebie więcej, ale jest okej.
Marek to jedyny piłkarz o takim profilu w środku pola. Mamy też trzech prawych obrońców plus Serafina Szotę. Czy w latem największym wyzwaniem będzie bardziej zbalansowanie tej kadry, żeby równomiernie rozłożyć dobrych piłkarzy po pozycjach, czy po prostu szuka pan wzmocnień dobrych piłkarzy? Niekoniecznie patrząc na to, jak jest ta kadra zbudowana w obecnym kształcie.
Dla mnie jako trenera najważniejsze jest osobowości, są osobowości i dlatego w pierwszej kolejności oczywiście budując strukturę kadry i o tym, o czym rozmawiamy w każdym tygodniu na pionie sportowym, to rozmawiamy oczywiście o strukturze, o tym, jak kadra powinna wyglądać, z kim będziemy wiązać przyszłość, z kim nie, jakie mamy możliwości pozyskania piłkarzy, ale dla mnie jako trenera najważniejsze są osobowości. Ja pod tym kątem staram się weryfikować ludzi i sprawdzać ludzi. A co do konkretów, na którą pozycję, gdzie, to myślę, że razem ze sztabem niejednokrotnie pokazywaliśmy, że najważniejszy jest pomysł i to, że jest większa liczba teoretycznie profilowych bocznych obrońców, nie znaczy, że z któregoś nie można zrobić skrzydłowego, a ze skrzydłowego bocznego obrońcy, a ze środkowego można zrobić napastnika i to jest, nie chcę mówić, że to jest nasz cel, ale moją rolą jest przede wszystkim wykorzystać maksa tych piłkarzy, których mam aktualnie, a naszą wspólną rolą jako pionu sportowego jest tak zarządzać kadrą, żeby ci piłkarze mieli okazję do tego, żeby potwierdzać swoją jakość, swoją osobowość, ale też za każdym razem walczyć o swoje. Dlatego docelowo będziemy na pewno chcieli mieć kadrę taka, w której każdy ma realną szansę na grę i pomagać drużynie, ale z drugiej strony nie ma tego grania niejako z automatu.
Na koniec wrócę do meczu. Dwa krótkie pytania. Która z sytuacji najbardziej, tych niewykorzystanych, najbardziej podniosła panu ciśnienie? I na koniec, czy to był najlepszy remis w pana karierze w Widzewie? Ale czy ogólnie najlepszy, będąc trenerem Widzewa? Z tych remisów, które pan już odnotował. Dziękuję.
Z tych w sercu Łodzi najlepszy?
Był pierwszy. Która sytuacja? Żadnej nie pamiętam w sumie, bo skakałem. I mówiłem, a niech to dundel świśnie. Po każdej. I się odwracałem. I zastanawiałem się, kiedy przyjdzie kolejna, która już będzie w sieci.
Tylko pytanie, czy ma pan do Kamila pretensje, że sam próbował rozstrzygnąć akcję bez bramkowych, czy jego wiek usprawiedliwia go?
Jakby się pan zachował na jego miejscu w tej sytuacji?
Ja? Ja prawdopodobnie bym kopnął piłkę do najbliższego i biegł, żeby przypadkiem nie zepsuć. Tu powiem tak, w treningu nie mamy sytuacji 1 na 2 na połowie boiska. I ciężko mieć pretensje do tego młodego chłopaka, że tego nie wykorzystał, ale polecam zwrócić uwagę, jakim doświadczeniem i kunsztem mimo wszystko wykazał się obrońca. Nie pamiętam, czy to był wtedy Karlström. Mniejsza o to, można to sprawdzić, ale on idealnie stanął po diagonalnej tak, żeby stworzyć ogromny dylemat temu młodemu chłopakowi, bo mu stanął bliżej prawej stopy, w sensie po diagonalnej, tak żeby ciężko było zmieścić piłkę w przestrzeń. A w momencie zagrania piłkę w nogę w pierwszym tempie Rondiemu, to by prawdopodobnie był w stanie z sytuacji 1 na 2 zrobić 1 na 1 i skasować nawet z faulem. A trzeba docenić zachowanie obrońcy, a następnym razem myślę, że powinniśmy, kluczowa to jest informacja po prostu, żeby dryblować w taką przestrzeń, żeby otworzyć piłkę prostopadłą i to na pewno będziemy jeszcze trenować, ale nie w sytuacji <laughs> 1 na 2 na połowie boiska, 2 na 1, przepraszam. Nie wiem, czy na wszystkie pytania odpowiedziałem.
No to nikt więcej? No to ja muszę, jak zwykle na koniec.
Nie musi pan.
<laughs> Nie. Gdyby po meczu w Poznaniu z Lechem ktoś się ze mną chciał założyć, że pan będzie miał dodatni bilans meczu w Widzewie, to bym się założył na pewniaka, zwłaszcza że po meczu z Legią zrobiłbym podobnie w rewanżu tutaj wiosennym. Natomiast w tej chwili ma pan 26. spotkanie, z tego jest 6 remisów i po 10 zwycięstw i 10 porażek. No, szanse na to, żeby pan wyszedł na plusy, tkwią w meczu z Radomiakiem. Byłoby to zarazem chyba zwycięstwo, które No, daje odpowiedź na fatalny mecz w Łodzi, kiedy przegrał Widzew 0-3 pod pana już wodzą. Co pan sądzi o tym wyczynie i czy jest szansa na to, żeby w Radomiu powalczyć o zwycięstwo na finiszu rozgrywek? Zwłaszcza, że zwolniony został trener Kędziorek tuż przed meczem.
No byłoby dobrze, żeby pan nie stracił tych pieniędzy, o które się pan założył. Także zrobię wszystko, żeby pana budżet nie był gorszy, niż jest dotychczas. A jak przewidzieć mecz z Radomiakiem? Z jednej strony minus jest taki, że nie wiemy, co Radomiak zaproponuje, bo będzie pewnie nowy trener, nowe ustawienie. Mam dziwne poczucie, że to jakieś déjà vu, ale z drugiej strony jest cieplej, boisko powinno być odrobinę lepsze niż wtedy i myślę, że my będziemy robić wszystko, żeby wygrać, a to, co się wydarzy, to oczywiście ja mogę zapewnić, że zrobię wszystko, żeby drużyna zaprezentowała się pod względem takiego występu, jakości gry co najmniej tak dobrze jak teraz, a była lepsza od przeciwnika o jedną bramkę.
Rozumiem, że nie ma więcej pytań. Bardzo dziękuję trenerowi Danielowi Myśliwcowi. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej konferencji pomeczowej. Oczywiście przed meczem z Radomiakiem zaprosimy na ostatni w tym sezonie briefing przedmeczowy. Tak więc do zobaczenia. Dobrej nocy.